Baniak w kształcie graniastosłupa o podstawie 50 cm na 80 ma pojemność 240 litrów. Ile jest równa wysokość baniaka? Jeżeli to jest graniastosłup w kształcie, baniak w kształcie graniastosłupa o podstawie 50 na 80, to rozumiem, że w podstawie będzie prostokąt. Ja sobie to spróbuję mniej więcej tak narysować ten rysunek. Załóżmy, że to będzie podstawa tego baniaka naszego. Tutaj mamy wysokość i tutaj znowu krawędzie boczne kolejne. I tutaj dorysujemy sobie w ten sposób. Połączymy i będziemy mieli nasz graniastosłup. To jest graniastosłup, który jest prostopadłościanem, bo w podstawie mamy prostokąt. I jeżeli tutaj mamy 50 cm jedna krawędź, druga krawędź 80 cm, no z rysunku wygląda odwrotnie, nie ma to znaczenia. I mamy policzyć tą wysokość, możemy ją sobie oznaczyć duże H, ja tak lubię oznaczać wysokość bryły. I teraz wiemy, że pojemność, co to jest pojemność? To jest objętość, jest równa 240 litrów. I tutaj ważną rzeczą jest to, żeby wiedzieć, że 1 litr to jest to samo, co 1 decymetr sześcienny. Czyli najwygodniej to zadanie będzie rozwiązać, licząc w decymetrach sześciennych. A zatem objętość równa się, wzór pamiętamy, że to jest A razy B, no mogę tutaj napisałam H, to napiszę razy H, co oznacza A? A to będzie ta moja krawędź, B to będzie ta krawędź, no i H to jest ta wysokość, którą chcę policzyć. Ale zobaczcie, te 240 litrów, to ja sobie mogę zamienić, że to jest 240 decymetrów sześciennych. Jeśli tutaj mam decymetry sześcienne, to warto te krawędzie też zamienić na decymetry. 50 centymetrów to 5 decymetrów, a tutaj 80 centymetrów to 8 decymetrów. I teraz do tego wzoru na objętość wstawię to, co mam dane. Mam dane, że objętość to jest 240 równa się, zamiast A wstawię 5, mogę pisać jednostki, ale już mam uzgodnione, razy B mam 8 i razy wysokość H. Czyli 240 to się równa 5 razy 8 mamy 40 i razy H. Wystarczy obustronnie podzielić to równanie przez 40. 240 podzielić na 40 to jest 6, równa się H. Czyli ta wysokość H to będzie 6, ale jakie jednostki mieliśmy? 6 decymetrów. I mogę to teraz zamienić, że to jest 60 centymetrów. Natomiast też nikt tutaj nie pisze, że mam podać wynik w centymetrach. Napisałam tylko dlatego, że wyjściowe liczby to były centymetry. Jeśli ktoś chce, to jak najbardziej tutaj można pisać centymetry, decymetry, przepraszam, sześcienne. Tu wtedy mamy decymetry, tu mamy decymetry, tu mamy decymetry sześcienne, tu będziemy mieli decymetr razy decymetr, decymetr kwadratowy. Jak podzielimy przez 40 decymetrów wtedy kwadratowych, to od razu mamy sześcienne z kwadratowymi się skrócą i zostanie 6 decymetrów. Ale można też liczyć bez, pamiętając, że tutaj należy tą jednostkę koniecznie dopisać.